Cześć, nazywam się Piotr Skrzypczak, pochodzę z Podhala, natomiast na co dzień mieszkam we Wrocławiu. Jestem programistą WordPress, specjalizuję się także w optymalizacji konwersji i analityce internetowej. Prowadzę agencję eatnet, która właśnie także wspiera przedsiębiorców w zakresie WordPressa i analityki internetowej. No i w tym filmie chcę Ci opowiedzieć pokrótce, jak wyglądał mój rozwój z Kamilą Rowińską do teraz. Tak więc zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału wideo. Moja przygoda z Kamilą Rowińską zaczęła się w dwa tysiące trzynastym roku od książki Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale. Była to pierwsza wersja książki. Pracowałem wtedy jeszcze na etacie i szukałem jakiegoś narzędzia do tego, żeby móc przeanalizować swoje życie i miejsce, w którym teraz jestem. Ta książka właśnie mi to ułatwiła. Był to pierwszy taki podręcznik tak naprawdę coachingowy czy narzędziowy w tamtym czasie. W dwa tysiące siedemnastym roku w grudniu, oglądając materiały Kamili Rowińskiej, prowadząc już dwa lata firmę na pełen etat, powiedziałem sobie, że fajnie by było móc współpracować z Kamilą Rowińską. Po nowym roku, w styczniu, kupiłem sobie dzienniki coachingowe właśnie od Kamili. No i jakieś dwa tygodnie później Agnieszka Kądziołka szukała WordPressowca, który mógłby wesprzeć R B C, jeśli chodzi właśnie o, o strony internetowe i WordPress. Zgłosiłem się do Agnieszki i od tamtej pory przez dwa lata właśnie mam tą przyjemność, że mogę współpracować zarówno z całym zespołem, jak i właśnie z Kamilą Rowińską. Ale co się przez te dwa lata wydarzyło? Oczywiście oprócz samej współpracy, ciągłego rozwoju i różnych wyzwań, pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, oglądając wywiad z masterami, zapragnąłem zostać masterem, ponieważ wiedziałem, że szkolenia stacjonarne, które prowadzi Kamila, pozwalają na zdobycie wiedzy z zakresu zarówno budowania zespołu, sprzedaży, jak i też zarządzania sobą w czasie asertywności czy budowania pewności siebie. No i postanowiłem zostać tym masterem, natomiast nie wiedziałem, jak to się wydarzy i kiedy to się wydarzy. Początkiem roku chciałem właśnie wybrać się na szkolenie Kamili do Krakowa, ponieważ było organizowane wydarzenie Kobieta Niezależna właśnie w Krakowie. Pojechaliśmy tam razem z moją żoną Gosią, ponieważ chciałem właśnie poznać zarówno zespół, jak i Kamilę. I na tym wydarzeniu wydarzyło się coś, co tak naprawdę zmieniło cały ten rok. Na szkoleniu Kamila zaprezentowała właśnie pakiet R B C Master Business Training w bardzo okazyjnej cenie. No i tak naprawdę ku mojemu zaskoczeniu Gosia się mnie zapytała, czy chciałbym właśnie kupić to szkolenie. I pomimo dużej, dużej ceny porozmawialiśmy chwilę na ten temat. No i zaryzykowałem, kupiłem to szkolenie i zostałem masterem. Wiedziałem, że potrzebuję wiedzy z zakresu budowania zespołu i, i sprzedaży. No i los tak chciał, że właśnie wszystko się fajnie złożyło i tydzień po szkoleniu w Krakowie pojechałem na szkolenie Zespół Marzeń. Podczas tego szkolenia Wydarzyła się kolejna ciekawa sytuacja, to znaczy Kamila wywołała mnie na środek, żeby przedstawić tutaj informacje z ćwiczenia, które mieliśmy do zrobienia. Więc to było tak naprawdę pierwsze wyzwanie takie poza moim pudełeczkiem komfortu, które musiałem przełamać, ale też pozwoliło mi to w jakiś sposób zaprezentować się też szerszemu gronu i było to też bardzo fajne doświadczenie, ponieważ zobaczyłem, że wcale nie jest to takie straszne, jeżeli trzeba przemówić przed szerszą gdzieś tam publicznością. Z tego szkolenia wyciągłem szereg narzędzi, które przez właśnie dwa tysiące dziewiętnasty rok wprowadziłem w firmie, między innymi narady zespołowe, czy procedury i standardy, nad którymi w tym momencie nadal pracujemy. To pozwoliło mi tak naprawdę poukładać pewne rzeczy, które do tej pory były, że tak powiem, bardzo niepoukładane i, i powodowały pewien chaos w firmie. Kolejnym szkoleniem było, które tak naprawdę dało mi dużą wiedzę i pewność siebie, to było właśnie mistrz sprzedaży. Podczas mistrza sprzedaży w maju nauczyłem się między innymi tego, że sprzedaż nie musi być trudna, że można tak naprawdę sprzedawać z dużą przyjemnością i tak też jest do teraz. Dużo rzeczy tak naprawdę z tego szkolenia wdrożyłem w firmie, ale też właśnie to, co dla mnie było najważniejsze, to właśnie zwiększenie pewności siebie. Uwierzyłem bardziej w swoje możliwości i to, że sprzedaż właśnie nie jest trudna, jeżeli robi się ją po prostu w odpowiedni sposób i cały proces sprzedaży prowadzi się w odpowiedni sposób. Kolejne dwa szkolenia, w których wziąłem udział, to jest zarządzanie sobą w czasie i asertywność. Nauczyły mnie kolejnych rzeczy, które tak naprawdę na co dzień wykorzystuję i w firmie, i w życiu osobistym, ale to nie wszystko. Oprócz tego w ostatnim, w ostatnim roku, właśnie pod koniec roku uruchomiłem kanał na YouTube. Jestem w trakcie właśnie uruchamiania bloga, ponieważ chcę się właśnie dzielić wiedzą, ale też móc właśnie budować markę online. No i też dzięki Kamili mam tutaj tą pewność wewnętrzną, żeby właśnie napisać swoją pierwszą książkę w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak więc jeżeli szukasz szkoleniowca, szukasz trenera, praktyka, który pomoże Ci tak naprawdę się rozwinąć, ale będzie też przekazywał Ci wiedzę, która jest właśnie sprawdzona, to Kamila jest idealną osobą. Jeżeli podobał Ci się ten materiał wideo, to kliknij łapkę w górę, daj lajka albo komentarz, będzie to dla mnie informacja, że to wideo było dla Ciebie wartościowe, a może pomoże mi to w jakiś sposób zdobyć nagrodę w konkursie Po sukces z Rowińską. Tak więc trzymaj się.